Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu pokoju, radości i wzajemnej życzliwości. Niech ten szczególny czas będzie okazją do miłych spotkań, do zatrzymania się i odnalezienia w codziennym zabieganiu tego, co naprawdę ważne. Ciepła rodzinnych więzi, spokoju serca i nadziei. Kończący się rok był dla naszego miasta czasem wyzwań, ale również wspólnych sukcesów. Dziękuję Państwu za zaangażowanie, współpracę i troskę o naszą wspólną przestrzeń. To dzięki Państwa energii i aktywności możemy budować miasto otwarte, rozwijające się i przyjazne każdemu. W nadchodzącym nowym roku życzę Państwu zdrowia i pomyślności. Niech rok dwa tysiące dwudziesty szósty przyniesie nam wszystkim poczucie bezpieczeństwa, satysfakcję z podejmowanych działań oraz nowe, inspirujące możliwości. Pięknych świąt i szczęśliwego nowego roku.